Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie przychodzę do Was z taką pewną mm, informacją od siebie, bo tak sobie coś postanowiłem, o czymś pomyślałem. Słuchajcie, także generalnie chciałbym, żebyście mnie mm, uważnie w tym filmie posłuchali, bo myślę, że dla tych, którzy lubili mój kanał, czy lubią mój kanał ogólnie, to myślę, że może to być dla Was yy, ciekawa informacja. Bo słuchajcie, jak zauważyliście, ja nagram film, nie? Yy, nagra, załóżmy, że nagram film, wrzucę, to słuchajcie, generalnie sytuacja zawsze wyglądała do tej pory, ostatnimi nimi czasy się zmieniło, ale zawsze tak było, że ja dziękowałem Wam za każdy komentarz, łapkę w górę dawałem za komentarz, na Wasze filmy też akwarystyczne wchodziłem i odwiedzałem też wasze kanały. A słuchajcie, teraz no widzicie sami jak jest. Napiszecie mi komentarz, yy, ja nawet yy, teraz się nie, nie odezwę, nic nie, nie odpowiem. Yy, nie podziękuję za komentarz, nie pozdrowię również. Yy, także teraz jawnie mówię, pozdrawiam serdecznie wszystkich was, moi drodzy widzowie. A jest was bardzo dużo, aż siedemset dwadzieścia osiem. Wow, naprawdę. I słuchajcie, to nie o to chodzi, że jak nie odpisuję, to że was nie szanuję, czy, czy, czy coś, czy nie lubię, czy coś takiego. Bo ja naprawdę szanuję i lubię każdego. Tylko słuchajcie, generalnie sprawa u mnie wygląda tak, że teraz mam trochę, że tak powiem, innych zajęć na głowie, ale nie to jest główną przyczyną, słuchajcie. Ja sobie pamiętam swoje dzieciństwo, takie sześć, siedem, osiem, dziesięć lat. No to ja sobie pamiętam, jak się wtedy szło, szło do zoologicznego, kupowało się rybkę, yy, wpuszczało się do akwarium, ta ryba żyła. Ta ryba żyła, rosła, cieszyła oko, piękna, duża, ładna. Każdy wszedł, popatrzył, jaka piękna ryba, ale fajnie, fajną rybę sobie wyhodował, ale ładnie. No a teraz co, słuchajcie, co kupię ryby, to albo chore, albo płetwy skleja, albo się kolebie na boki, albo jakaś pleśniawa, ospa wylezie, albo, że tak powiem, odchody ma jakieś takie jakby za kurcze pasożycone i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, naprawdę pomału mnie już to wszystko wykańcza. Jak ktoś zna mnie dłużej niż, niż rok czasu, to będzie pamiętał mój film ze stadem gupików takich pięknych, jakie miałem kiedyś. Naprawdę miliony gupików było tam. No oczywiście przesadzam, nie? Ale było ich mega, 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 mega dużo. A teraz, słuchajcie, jest troszeczkę przypał z gupikami. No te coś tutaj lepiej rosną, nie? Ale wiecie sami, jakie są moje filmy ostatnio, że tutaj źle, tu źle, jeszcze mój piękny samiec bojowniczka zdechł. Także bardzo, bardzo smutna sytuacja dla mnie. I słuchajcie, straciłem zapał do akwarystyki, do nagrywania filmów już przez to. Także słuchajcie, generalnie No mam, wydaje mi się, że nudzą się wam już moje filmy też, że to chore, to chore, to nie żyje, to tutaj, to znowu wydala nie tak jak powinno, to płetwy klei, to znowu pleśniawka, tu, tam, siam. Także wydaje mi się, że to nic ciekawego u mnie ostatnio nie ma, także słuchajcie, no wydaje mi się, że najlepiej by było, żebym, no nie wiem, no chyba za zamknął kanał, nie, bo jak mówię, chciałem głównie nagrywać o akwarystyce, a ostatnio mam takiego sakramuckiego pecha w tych akwarystykach, że na nic nie mogę trafić, co by żyło, co by mnie cieszyło, także no jedyne co żyje to ptasznik super, patyczaki, papugi, no poza Olafem, który od, od urodzenia był jakiś chory, no i żółw, no i generalnie tyle, nie? No a ryby u mnie ostatnio to jest cienki temat, akwaria też dziwnie to wszystko u mnie się robi, także straciłem całkowity zapał do akwarystyki. No a ja chcąc prowadzić kanał o akwarystyce, no to chciałem mieć w tej akwarystyce powodzenie, chciałem, żeby było naprawdę ciekawie, było co oglądać na moim kanale, a nie słuchać bez przerwy, że coś choruje, coś, coś strata tata tata, coś nie gra. Także słuchajcie, nie wiem, no ale prawdopodobnie, nie mówię, że na pewno, ale straciłem zapał do akwarystyki, trochę też nie będę mówił, że do nagrywania filmów też, bo nie ma o czym już za bardzo. Także słuchajcie, no nie wiem jak to przyjmiecie, ale jak tak dalej pójdzie, to chyba będę musiał skończyć ten kanał i, i tyle, ale ja bym naprawdę kończył, to, to jeszcze dam wam znać, także czekajcie jeszcze na odpowiedź, jeszcze się zastanowię trochę. Ale jak, jak tak dalej pójdzie, to chyba będzie koniec. Także dziękuję za oglądanie tego filmu. Do usłyszenia w kolejnym z odpowiedzią, czy dalej będę nagrywał, czy nie. Do usłyszenia. No i cześć.